Dzisiejszym live'ie. Dzisiejszy live będzie o tym, jak sprawić, aby marzenia stały się rzeczywistością. Ja się dzisiaj z Wami właśnie podzielę takimi moimi marzeniami, które już są moją rzeczywistością. Powiem Wam, jak je realizowałam, jakie kroki podjęłam, jakie decyzje, żeby właśnie tutaj być, gdzie jestem. Takim moim, jednym z moich takich większych marzeń to były studia na romanistyce. To były studia, o których marzyłam, francuski. Ja zaczęłam się francuskiego uczyć w liceum. Taka moja przygoda właśnie z francuskim zaczęła się w liceum. I już tak naprawdę od początku wiedziałam, że to jest ten kierunek, który chciałabym studiować, który chciałabym kontynuować. Niemniej jednak, słuchajcie, to nie jest takie, nie jest takie proste. Ja pamiętam właśnie ten, tą swoją czwartą klasę maturalną, kiedy zaczęłam, kiedy pojechałam z mamą do Warszawy i kupiłam sobie wszystkie, w zasadzie chyba wszystkie dostępne książki, jeśli chodzi o francuski, testy, ćwiczenia i zaczęłam je bardzo systematycznie robić, tak naprawdę dzień w dzień. Już wtedy byłam właśnie w tym bardzo systematyczna i moment, kiedy przyszedł egzamin, to oczywiście nie oznaczało, że ja się w ogóle nie stresowałam. Oczywiście, że się stresowałam. Pamiętam ten moment właśnie, kiedy, zaczął, kiedy był egzamin ustny. Ja weszłam do, na, to był, tak, była poczekalnia, wszyscy czekali i zobaczyłam tam osoby, które spędziły bardzo dużo czasu, wiele lat za granicą we Francji. I ja wtedy poczułam coś takiego, że o nie, ja nie mam zupełnie szans. Jedynym moim takim kontaktem z żywym językiem była telewizja francuska. Nie miałam wówczas pieniędzy na to, żeby wyjechać za granicę, żeby właśnie pobyć we Francji, pobyć właśnie z żywym językiem już w kraju francuskojęzycznym. No i, no i została ta telewizja francuska. I słuchajcie, ja tej telewizji francuskiej e, słuchałam dzień w dzień, naprawdę dzień w dzień. Siadałam każdego dnia, brałam e, jakiś notatnik swój i wynotowywałam sobie trudniejsze wyrażenia, słowa, później szukałam ich w słowniku. I to była taka bardzo, bardzo systematyczna praca. Ale wracając do tego momentu egzaminu, e, tak jak mówiłam, e, poczułam, był to ten taki moment, że ja poczułam, że no nie mam po prostu szansy. I co zrobiłam? Wyszłam na zewnątrz, wzięłam taki głęboki oddech i zaczęłam sobie gdzieś tam wewnętrznie tłumaczyć, że wykonałam naprawdę dużą, taką ogromną pracę, że naprawdę ciężko pracowałam, żeby być tu, gdzie jestem.
Zaczęłam uświadamiać sama sobie, tak, że naprawdę ta praca była bardzo solidnie przeze mnie wykonana. I ja wróciłam, słuchajcie, wróciłam już taka spokojniejsza i co się okazało, udało mi się, tak? Dostałam się na, na romanistykę, na Uniwersytet Warszawski, ale zobaczcie, miałam jednak takie myśli, tak, że jednak są osoby, które miały o wiele większy kontakt z językiem niż ja, a mimo wszystko nie poddałam się. Mimo wszystko nie poddałam się i z sukcesem przeszłam przez właśnie egzaminy. To było takie moje jedno z takich większych marzeń, bo oczywiście tych marzeń jest zdecydowanie było, jest zdecydowanie więcej, ale które zrealizowałam, gdzie nie poddałam się, poszłam naprawdę do przodu. Drugim takim moim marzeniem była własna szkoła językowa, własna działalność gospodarcza. I też na początku miałam takie myśli właśnie tego typu, czy ja sobie poradzę, czy dam radę, czy po prostu będę wiedziała, jak wszystko ogarnąć, jak ogarnąć finanse, jak ogarnąć wszystkie te sprawy związane z prowadzeniem firmy. I wówczas te myśli faktycznie no, gdzieś tam mi się w głowie, szczególnie na początku, kumulowały. Mimo to ja jestem takim typem osoby, że mimo, że czuję, że gdzieś tam tak, są takie myśli blokujące, to idę do przodu, to działam. I wówczas też właśnie postanowiłam, że idę do przodu, choć nie miałam żadnej poduszki finansowej, bo oczywiście z poduszką finansową zdecydowanie jest łatwiej podejmować odważne decyzje. Natomiast ja takiej poduszki finansowej nie miałam, miałam za to kredyt studencki, więc zobaczcie, że wcale to nie była taka komfortowa sytuacja. A w przypadku działalności to też nie ma pewności, tak? Szczególnie na początku, kiedy wchodzisz w taki nowy teren, ile zarobisz, ile będziesz miała klientów, czy się z tego utrzymasz, tak? To wszystko opiera się tak naprawdę na takim zaufaniu do siebie, że ja dam radę, że sobie poradzę. I wówczas ja też podjęłam taką właśnie taką wewnętrzną pracę nad sobą, budowanie takiego zaufania do siebie, do swoich decyzji. To jest naprawdę coś, co też Wam polecam. To, co też robimy w trzymiesięcznym spersonalizowanym programie mentoringowym, gdzie właśnie pracujemy nad podejmowaniem, nad budowaniem przede wszystkim takiego zaufania do siebie, nad podejmowaniem takich odważnych decyzji, nad taką postawą, tak, praca nad postawą, działaniem z punktu przedsiębiorcy, a nie pracownika. I to jest właśnie coś, co buduje też, też taką naszą pewność siebie.
Także ten początek prowadzenia własnej działalności, no to wiadomo, że było gdzieś tam takie we mnie wewnętrznie poczucie, że jest to ryzyko, tak? Ale ja jednak podejmuję, ja idę do przodu i powiem Wam, że po tylu latach, bo po ponad dwunastu latach prowadzenia własnej działalności, ja nie żałuję tej decyzji. Ja wiem, że własna firma ma wiele, wiele plusów. Nie mówię, że tylko same plusy, ale naprawdę ma wiele plusów, bo dużo rzeczy zależy od nas. Jeśli chcemy zorganizować chociażby tak jakiś kurs, po prostu organizujemy, tak? Nie musimy z nikim tego konsultować, nie musimy pytać o zdanie, nie musimy czekać na zgodę od szefa. To od nas zależy, jak ten biznes będzie realizowany, jak my będziemy działać w tym naszym biznesie, jak on będzie po prostu wyglądał. To jest ta wolność w podejmowaniu decyzji. Ale też jest oczywiście ta druga strona, że wszystko jest dobrze, jak wszystko idzie dobrze, tak? Zdecydowanie łatwiej się działa, łatwiej te decyzje się podejmuje. W biznesie oczywiście czasami są różne momenty i wówczas to jest ten moment, kiedy, kiedy są na przykład jakieś trudniejsze sytuacje, musimy podjąć jakieś trudniejsze decyzje. To wówczas jest ten moment, kiedy my pokazujemy, udowadniamy też sobie, tak, że mamy tą siłę, tak, że moment, kiedy jest ta trudniejsza sytuacja i my działamy, nie poddajemy się, tak, tej sytuacji, tylko bierzemy tę sprawę właśnie w swoje ręce, działamy, to umocniamy, umacniamy siebie, umacniamy siebie nie tylko jako przedsiębiorcę, ale również jako człowieka. To jest wiele rzeczy, które dzieją się na takich wielu płaszczyznach. Najważniejsze jest właśnie działanie, żeby tej sytuacji, jeśli ona jest trudniejsza, nie poddawać się, tylko iść do przodu. Ale też właśnie własny biznes językowy to jest coś, co pozwala realizować własną wizję nauczania, gdzie my naprawdę mamy nieograniczone możliwości. Możemy też wdrażać różne modele biznesowe, bo pamiętajcie, i to, czego ja uczę podczas właśnie takiej współpracy też jeden na jeden w mentoringu biznesowym, nie ma jednego modelu biznesowego. Nie tylko mamy taki model, że prowadzimy zajęcia, ale są modele chociażby produkty skalowalne, tak, są kursy online, które tworzymy raz i możemy sprzedawać je wielu osobom, tym samym gdzieś tam zaoszczędzić ten nasz czas i przekierować go na zupełnie inne rzeczy. Także tutaj warto się nad tym zastanowić, w jakim kierunku ja chcę, aby mój biznes poszedł. Także ja ogromnie Się cieszę z tego, że prowadzę własną firmę, że prowadzę własny biznes. Jest to coś, co daje mi przyjemność. Ja staram się organizować właśnie tak swoją pracę, żeby ona naprawdę sprawiała mi przyjemność, żeby ten dzień był tak zorganizowany, aby był czas i na pracę, i na odpoczynek. Ja jestem zwolenniczką, słuchajcie, takiego zbalansowanego prowadzenia własnego biznesu. Nie jestem za tym, żeby cisnąć, cisnąć, cisnąć i w pewnym momencie ja się budzę, nie mam siły i myślę sobie tylko o tym, że najchętniej to bym po prostu zamknęła tą swoją działalność. Nie, nie o to chodzi. Słuchajcie, warto o tym pamiętać, że przesada nigdy nie jest dobra. Przepracowanie się nigdy niczemu, niczemu dobremu, niczego dobrego z tego nie będzie. Jeśli chcemy, żeby ten nasz właśnie biznes funkcjonował przez wiele lat, to trzeba tutaj balansować. Trzeba balansować, aby znaleźć również czas na odpoczynek, żeby za jakiś czas nie popaść w taką frustrację, w wypalenie zawodowe, bo własna firma to nie tylko prowadzenie zajęć, własna firma to są sprawy biurowe, które my musimy ogarnąć, to są sprawy związane właśnie z kontaktem z klientem. Jest mnóstwo rzeczy, które nie ograniczają się tylko do prowadzenia zajęć, ale również do właśnie takich rzeczy, które wymagają menadżowania, wymagają właśnie pokierowania i tutaj to też jest bardzo istotne, aby ten czas na odpoczynek był, czas na regenerację, chociaż taka chwila na regenerację, tak, takie kilka minut, ale przeznaczone, ja to często powtarzam, tylko dla mnie. Jeśli ja decyduję się, że na przykład o tej godzinie dwunastej ja mam czas na odpoczynek, to jest ten czas tylko dla mnie, ściszamy telefon, wyłączamy tak naprawdę telefon na ten moment, robimy sobie, no nie wiem, kawę, jeśli lubicie, herbatkę i skupiamy się na byciu tu i teraz, tak żeby ta nasza głowa wypoczęła, żeby ta nasza głowa nie była w tych zajęciach, które za chwilkę zaczynacie, bo taka jest prawda, że nasze myśli bardzo szybko wybiegają i warto ćwiczyć tą uważność na chwili, na byciu w tu i teraz, żeby po prostu się zregenerować. Ja na przykład, słuchajcie, jak idę rano do sklepu, to staram się, żeby koncentrować się na tym, co mnie otacza. Nie myślę o moim dniu, nie myślę o właśnie rzeczach, które mam do zrobienia, tylko koncentruję się na tym, co słyszę, co widzę, tak? Jeśli mieszkacie w jakimś e, zielonym obszarze, tak, to na tym, e, na, na przyrodzie, na drzewach, e, to naprawdę wyłącza głowę i pozwala jej się e, zregenerować, odpocząć. Taki krótki moment. Nie trzeba czekać do wakacji, nie trzeba czekać do weekendu. Warto po prostu korzystać z tych momentów, które macie, ale też podjąć taką świadomą decyzję, że to jest moment, kiedy ja jestem w tu i teraz. I wówczas Ja tak, tak jak na przykład to pójście moje do sklepu, to jest właśnie tylko skoncentrowanie się na byciu w tu i teraz, nie wybieganiu do przodu, tak, nie wybieganiu do przodu, bo wówczas ja nie odpoczywam i nagle, jeśli te myśli wybiegają do przodu, jeśli ja myślę o ile rzeczy ja mam dzisiaj do zrobienia, to nagle widzę, że ja już doszłam do tego sklepu, tak? I ja w ogóle nie odpoczęłam, ja cały czas byłam w pracy. Więc tutaj warto po prostu dbać o tą higienę myśli i, tak jak mówię, podjąć ze sobą taką wewnętrzną decyzję. To jest właśnie To jest właśnie to, co pomaga, co nas wspiera każdego dnia. To jest jedno kolejne marzenie, które mi się udało, które zrealizowałam, które realizuję cały czas i które daje mi radość, które sprawia, że każdego dnia ja się budzę i naprawdę czerpię ze swojego takiego życia zawodowego radość, a to przekłada się z kolei na moje życie prywatne, bo to wszystko się łączy. Wszystkie rzeczy wpływają jedne na drugie. Jakie jeszcze marzenie mi się udało zrealizować? Zrealizowałam. To, słuchajcie, było takie marzenie o napisaniu doktoratu. To marzenie to był taki właśnie, ja pamiętam ten moment, kiedy poczułam, że ch- bardzo chcę ten doktorat napisać, ale będąc przedsiębiorcą, prowadząc zajęcia, prowadząc własną firmę, no to tego czasu po prostu nie miałam, tak żeby faktycznie jeszcze dołączyć sobie kolejną rzecz do zrealizowania. Wewnętrznie jednak czułam, że bardzo, bardzo chcę, a wiemy doskonale, myślę, że każda z Was wie, że jeśli czujecie, że coś naprawdę chcecie, to znajdzie się ta przestrzeń czasowa. Jeśli w ogóle, tak, jeśli czujemy, że coś chcemy zrealizować, to znajdziemy na to właśnie czy środki, czy sposób, żeby zrealizować to, to swoje marzenie. I tak było z moim doktoratem. Słuchajcie, ja nie miałam takiej przestrzeni, oczywiście, żeby poświęcić cały dzień, tak usiąść i pisać cały dzień, czytać, pisać cały dzień. Ale dostosowałam pisanie doktoratu do swoich możliwości czasowych, czyli zdecydowałam się na taką metodę, jak ja to nazywam, metodę małych kroków i każdego dnia siadałam. To był taki czas trzydzieści, czasami godzina, tak, trzydzieści minut do godziny, ale każdego dnia czytałam, pisałam, czytałam, pisałam i to było bardzo, bardzo systematycznie, dzięki czemu ja napisałam, obroniłam doktorat w terminie i z sukcesem. Ale gdybym działała zrywami, gdybym zostawiła sobie pisanie doktoratu na jakiś wolny czas, tak, albo z myślą, że wezmę sobie wolne, ale wiedziałam, że tego wolnego ja nie mogę za bardzo wziąć, bo jeśli ja nie pracuję, to też nie zarabiam, nie prowadzą, jeśli nie prowadzę zajęć, no to wiadomo, nie zarabiam. Takie są realia działalności.
Więc tutaj musiałam dostosować sposób spełniania swojego marzenia do tej sytuacji, w której byłam. I dlatego każdego dnia właśnie siadałam, czytałam, pisałam. To taka konsekwencja, też determinacja, ale ta determinacja to nie była taka determinacja, że ja muszę to zrobić, ja muszę, muszę, muszę. Nie. Ja chcę to zrobić i to zmienia perspektywę. To, że ja napisałam, obroniłam doktorat w terminie, było przede wszystkim związane z tym, że była to moja pasja. Ja tutaj nic nie musiałam, tak? Ja po prostu chciałam. I to właśnie, że ja chciałam, spowodowało, że ja tutaj, że tutaj mi było zdecydowanie łatwiej konsekwentnie realizować mój plan działania. Bardzo ważne jest właśnie, żeby zastanowić się, jakie są takie cele, które byście chciały zrealizować, ale takie cele też, które wynikają właśnie z Waszej pasji, z Waszej wizji rozwoju biznesu językowego, bo czasami właśnie my zamykamy się gdzieś tam w prowadzeniu zajęć. Tych zajęć prowadzimy bardzo dużo, od rana do wieczora. Ja też byłam w takiej sytuacji i wiem, co to znaczy. I wówczas ten moment, kiedy my prowadzimy zajęcia od rana do wieczora, po prostu sprawia, że my jesteśmy gdzieś tam tak zmęczone, że nie mamy już siły, aby pomyśleć o takiej swojej wizji rozwoju biznesu. Jak ja bym chciała, żeby faktycznie ten biznes wyglądał, jak ja bym chciała, żeby ten biznes po prostu szedł w zgodzie ze mną. My, jeśli wpadamy, moment, kiedy wpadamy właśnie w wir zajęć, w wir takich obowiązków, to gdzieś tam, tak jak powiedziałam, nie mamy siły na to, aby pomyśleć, co można zmienić, jak można działać inaczej, żeby nie cały czas tylko opierać swój biznes o prowadzenie zajęć. Takie, to jest właśnie ten pierwszy etap, który generuje zmianę. Co ja chcę, tak, co ja chcę, żeby w moim biznesie się zmieniło, jak ja chcę, żeby ten mój biznes wyglądał. I wówczas, jeśli ja podejmę taką konwersację ze sobą, porozmawiam ze sobą, to, to wymaga oczywiście takiego troszkę spokoju, pobycia ze sobą samą w ciszy i wówczas zastanowienia się, wsłuchania się, czy jak właśnie ja chcę, żeby ten biznes mój wyglądał, w którą stronę ja chcę iść. I to powiem Wam tak, takie momenty zatrzymania się są bardzo ważne, bo możemy się gdzieś tam zapętlić w różnych sprawach, w różnych obowiązkach, w natłoku obowiązków I każdy rok nasz wygląda tak samo. My pracujemy od rana do wieczora, od rana do wieczora, ale czy to jest tędy droga? Czy ja się widzę w tym modelu za x lat? Czy ja w wieku, prawda, powiedzmy pięćdziesięciu lat chcę pracować w taki sam sposób? Czy w ogóle nawet wcześniej, tak? Czy starczy mi na to siły? Bo pamiętajcie, że organizm to też nie jest maszyna. On musi mieć czas na regenerację, on musi mieć czas, rządzi się też swoimi prawami. Wiem, że moment, kiedy zaczynamy działalność, na samym początku my mamy full energii, my naprawdę czujemy, że możemy wszystko od rana do wieczora, ale mimo wszystko warto zastanowić się, gdzie ja chcę być za kilka lat, bo ten moment za kilka lat, on wcześniej czy później przyjdzie, a my możemy się na niego przygotować. Jak ja to mówię, warto pomyśleć, w jaki sposób my możemy sobie dać awans we własnej firmie, bo nikt nam tego awansu nie da, tak? To wszystko od nas zależy, jak my chcemy, aby ta nasza firma wyglądała i gdzie my widzimy siebie. Dla mnie ważny jest czas wolny, dla mnie ważny jest czas dla siebie, dla rodziny i ja to ogromnie doceniam. Aspekt finansowy oczywiście jest też bardzo ważny, ale moment, kiedy przychodzi zmęczenie, kiedy przychodzi takie właśnie już funkcjonowanie, byleby przetrwać, to jest ten znak, że trzeba coś zmienić. Te pieniądze, ten aspekt finansowy naprawdę tego nie zrekompensuje, bo na całokształt naszej pracy i jakości życia wpływają nie tylko pieniądze, ale również radość z tego, co robimy. I to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, żeby nie zapominać, bo czasami naprawdę, naprawdę powiem Wam z doświadczenia, warto zrezygnować z jednych zajęć, tych późnowieczornych, a mieć trochę czasu dla siebie. Mieć trochę czasu dla siebie, żeby kolejny dzień przywitać z radością, żeby nie popaść gdzieś tam w taką frustrację, bo zmęczenie niestety robi swoje i jeśli czegoś jest za dużo, nawet jeśli coś bardzo, bardzo kochamy, to niestety to za dużo może przerodzić się właśnie w to, że my żyjemy do weekendu, do wolnego, do wakacji, a nie o to chodzi. Życie toczy się tu i teraz i o tym trzeba, trzeba pamiętać. Bardzo Wam dziękuję za dziś i zastanówcie się właśnie, jak Wy widzicie się za jakiś czas i jaką wizję biznesu macie, chciałybyście stworzyć być może taką, żeby była w zgodzie z Wami. Warto sobie, warto się nad tym zastanowić, a najlepiej to wszystko wypisać, bo to, co napisane, nabiera jeszcze głębszego sensu. Bardzo Wam dziękuję za dziś i do zobaczenia, do usłyszenia.